Hej, cześć i czołem, z tej strony Tiniek, a to jest kolejne rozpakowanie edycji kolekcjonerskiej gry, tym razem AssassinS Creed RevelationS. Czy jakoś tak. Więc tak, gry bym wcale że nie kupował w edycji kolekcjonerskiej, gdyby nie to, że była tańsza w edycji kolekcjonerskiej niż w edycji cyfrowej. Kosztowała czterdzieści pięć złotych bodajże, a kolekcjonerka sześćdziesiąt złotych kosztowała. Znaczy w, w sklepie, znaczy w cyfrowej wersji sześćdziesiąt złotych. Tak więc się połasiłem i sobie kupiłem. Oczywiście pudełko, twardy beton. Przez pierwszą chwilę miałem problemy z otwarciem tego. To było zbyt skomplikowane jak na mój umysł. Ba, jedno otwarte i teraz patrzcie, patrzcie jaka magia. Hu, hu, wysuwa się. Wyciągamy wszystko ze środku. Tak, i to by było tyle, jeśli chodzi o pudełko. Pudełko normalnie skomplikowane jak budowa cepa, ale patrzcie, to się rusza, to się to rusza. Szwan, nie? Hu, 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 hu. Taki trochę korek jakiś analny. <laughs> Mniejsza z tym. Dobra, oczywiście mamy grę. Oczywiście, ups, kodu wam nie pokażemy. Jest gra i mamy soundtrack, jak to na edycję kolekcjonerską y, musi być, nie? Oczywiście. Tutaj jakieś coś tam, dodatki, jakieś kontenty i tak dalej. Nie pokażę wam nic więcej. Tak, nie pokażę. Tutaj mamy pewnie już wielu osobom znany krótkometrażowy film. W zasadzie taka bajka animowana. Chyba tam dwadzieścia parę minut trwa, z polskim dubbingiem, wersja na D V D. Można obejrzeć, dość ciekawe. No i mamy artbooka, który zaskoczył mnie tutaj jakimiś <laughs> systemowymi ścieżkami. Nie wiem, co to ma być. Tutaj też. W ogóle jakieś wydruki chyba tworzyli na mojej kolekcjonerce. I tutaj na końcu też. A tak po środku, no to mamy ładnego, solidnego artbooczka. Można sobie pooglądać. Ale czy to jest specjalnie, czy to jest po prostu bug, to ja nie mam pojęcia. Ale to jest tyle, jeśli chodzi o kolekcjonerską edycję gry AssassinS Creed RevelationS.
Ale nie wiem, jak to się czyta. Mój angielski jest równie dobry jak mój azerbejdżański. Tak więc to jest wszystko, co nam dano. W zasadzie jak na dodatek do gry, bo w zasadzie to jest dodatek do gry, a nie pełna. Znaczy, no, nie no, jest pełna. To całkiem nieźle. Za czterdzieści dziewięć złotych według mnie nawet warto. Dzięki bardzo. Na razie, cześć, do usłyszenia.